To jest prawdziwa opowieść o miłości. Wszystko zaczęło się od starannych przygotowań, bez pośpiechu i chaosu. Przed ślubem potrafi być nieznośnie stresująco, jednak w rytmie slow działa to zupełnie odwrotnie. Nikt tu nie wyznacza ram, nie narzuca trendu ani sposobu organizacji. Tu kierujemy się sercem, a nie poczuciem obowiązku. Naturalna zieleń zamiast zimnych murów sprawia, że wszystko zwalnia i nabiera znaczenia. Otoczeni dziką naturą i gwiazdami, cieszyliśmy się życiem, sobą i ludźmi, których kochamy. To może być wasza opowieść i wasz ślub. Nazywam się Sylwia i zapraszam Was do Zaczarowanej Furmanki. Zorganizujemy Wasz ślub w stylu slow.
I wish they could not see me at all. I wish I could describe their pain or my pain.